Słuchajcie, jeżeli mam tutaj napis ENGWE, to już wiem, że będzie dobrze. Nie wiem, czy będzie bardzo dobrze, czy będzie średnio dobrze. Rower, który jest legalny na naszym rynku, bo ma silnik 250, chociaż z tym silnikiem później Wam jeszcze coś powiem na ten temat, bo to nie jest do końca tak, że to chodzi o wielkość silnika, tylko bardziej chodzi o prędkość, którą może osiągnąć na tym silniku, ale to o tym zaraz będziemy gadali. Dzisiaj testujemy L20. To jest taki bardzo podobny do tych rowerów, które już testowałem wcześniej, ale nie składak. No i z silnikiem podobno 250W, ale oglądałem inne testy i coś tu jest nie tak, ale to o tym sobie pogadamy. Rozpakowujemy i jedziemy. Dobra. Rower jest w takiej postaci, jak teraz widzicie. Wystarczy go tylko tutaj poodcinać wszystkie te paseczki, pierdołeczki i można przystępować do działania. Rower jest prawie w pełni złożony, przykręcamy tylko kierownicę, dokręcamy błotnik przedni, zakładamy przedni bagażniczek, zakładamy koło i rower nadaje się w zasadzie do jazdy. Dosłownie jakieś drobiazgi. To teraz temat lampki. Są dwie możliwości. Jedna możliwość jest taka, że montujemy tą lampkę tutaj i wtedy lampka będzie nam skręcała razem z rowerem, co nie wiem, czy nie jest w sumie lepsze. A tu jeszcze trochę jest miejsca, więc mogę to opuścić, nie ma problemu. A druga niby przygotowana, żeby było tutaj. Na razie zamontuję tutaj, ale zobaczę, czy to nie będzie denerwujące w czasie jazdy, dlatego że no, wydaje mi się, że może być. Ze względu na to, że słuchajcie, no jedziecie, wy skręcacie, a nie bez powodu ktoś stworzył samochody, w których jest skręcanie z tym, jak to się nazywa? Doświetlanie zakrętów, nie? Dobra, jeśli chodzi o baterię, to mamy 48 V, 13 Ah, 624 Wh. Tutaj mamy kluczyk do wyciągania, dwa oczywiście są w komplecie. No i ładowareczka do tego, już pokazuję jaka. Taka oto. Już dla mnie znana, bo w większości rowerów ENGWE właśnie oni tak robią, że jest kompatybilnie, że tak powiem. 2 ampery, 54 V, nie wiem, czy widzicie, 2 ampery ładowanie. A po co te kluczyki są? Kluczyki są po to, że zobaczcie, tutaj mamy taki bolec, tutaj widzicie go, który zabezpiecza przed tym, żebyśmy nie mogli wyciągnąć baterii. No i oczywiście zapłon również tym sobie uruchomimy. W tej chwili mamy chyba odpalony zapłon, zaraz to sprawdzimy. A jak zrobimy tak, schował się bolec, bateria idzie do góry. Dobra, bateria idzie do góry, ale mamy problem. Zobaczcie, idzie do góry, ja jej tu nie wyjmę. Jest na to sposób. Cyk. I bateria całkiem została wyjęta, więc fajnie to jest pomyślane i widzę, że tu jest taka zrobiona fajna prowadnica.
O właśnie, jak w nią nie włożymy, to nie dociśniemy baterii na dole. Cyk, zamykamy. Odpaliliśmy w tej chwili rower i teraz już nie wyjmiemy kluczyka, a w ten sposób możemy wyjąć kluczyk i mamy tak jak należy. No ale my chcemy odpalić, zobaczyć w końcu, co ten rower tam ma. Więc tak, jeszcze raz. Tu mamy włącznik. Przytrzymując plusem, włączamy światełka. Widać tutaj, że się zapaliły światła. A przytrzymując minus, możemy zrobić w trybie spacerowym. Ja podniosę trochę do góry tylne koło i zobaczymy, czy działa. Przytrzymuję. Oczywiście działa, łączyło się. Jeśli chodzi o wejścia w menu i tak dalej. Oczywiście, co my tutaj widzimy? Naciskając tym, możemy zobaczyć, jaka była prędkość zrobiona, jaka była maksymalna, jaka była średnia, jaki jest trip i jaki jest cały przejazd. Pół kilometra ktoś testował, że tak powiem. A teraz tak, jeśli chcemy zwiększać, to tutaj ta cyferka będzie nam pokazywała, ile wzmacniamy się silnikiem i jest skala do 5. Od 0 do 5. Jeśli chodzi o wejście w menu, musimy przycisnąć plus z minusem i wchodzimy. I tutaj po kolei mamy różne rzeczy. P1, P2 to jest, muszę to rozkminić. Tutaj mamy na pewno ograniczenie, czy chcemy mieć ograniczenie do 25, czy chcemy sobie zwiększyć. Oczywiście i tutaj właśnie powiem Wam, że temat silnika to nie jest tak, że moc silnika ma znaczenie, tylko do ilu mamy ograniczony rower, więc jeżeli jesteśmy sprytni, to możemy sobie go ograniczyć. Ja na razie zostawię przy tych 60, bo chcę zobaczyć, jakie ma osiągi. Pyk, przechodzimy dalej. L20 jest bardzo podobnym rowerem do na przykład EP2 Pro czy Engine Pro, no ale bliżej mu do EP2 Pro, ponieważ nie ma hydraulicznych hamulców. A zobaczmy, co właśnie ma. Hamulce tarczowe, mechaniczne. Do tego mamy amortyzację przednią na amortyzatorach takich zwykłych, sprężynowych. Ale jeżeli chodzi o hamowanie, to naprawdę bardzo, bardzo skutecznie hamuje. Tutaj też taki fajny bajer w sumie wprowadzony. Takie ogumowanie na klamkach, które faktycznie się pomaga, jeżeli już mamy takie śliskie ręce od, że tak powiem, jazdy i zmęczenia, no to nie będzie nam się ślizgało na tych właśnie klameczkach. Bardzo tradycyjne opony Qianyang 20 na 4 cale na aluminiowych felgach. Bardzo fajnie się na tym jeździ, to już mam, że tak powiem, przetestowałem kilka rowerów na tych właśnie oponach i na tych felgach i jest to taka fajna jazda, że jeżeli jedziemy trochę nieprzepisowo, czyli trochę szybciej, to one naprawdę wybaczają bardzo dużo takich dołków i nierówności.
Przerzutka przy kole tylnym jest siedmiobiegowa, Shimano Tourney, taka bardzo tradycyjna do tych fatbike'ów właśnie. Daje sobie radę, oczywiście przy tym najwyższym biegu musimy troszeczkę szybciej kręcić jak królik Bugs. Ja uważam, że tutaj powinna być wrzucona ósma tarczka i wtedy jest naprawdę fajnie. Jest po prostu przy szybszej jeździe jest troszeczkę wygodniej, że tak powiem. Z tyłu również mamy hamulce tarczowe, mechaniczne. Jest podnóżek taki, nawet powiedziałbym bardzo solidny i estetyczny już w zestawie. Rower posiada manetkę i to taką manetkę obracaną, nie taką jak to jest w hulajnogach. Dla niektórych jest to wygodniejsze, dla niektórych wręcz odwrotnie. Na ramie mamy możliwość zamontowania bidonu, jeśli ktoś by miał taką ochotę, to można sobie coś takiego jako opcję dołączyć. Dla bezpieczeństwa informacji innych kierujących ruchem, inaczej innych kierujących jazdą mamy dzwoneczek tego typu, który nam, że tak powiem, daje jakieś tam bezpieczeństwo dodatkowe. Rower posiada dwa bagażniki. Jeden z przodu, tak jak widzimy, maksymalnie 13 kg. Możemy sobie dokupić jakieś gumy, żeby móc zamontować jakiś bagaż przedni i bagażnik tylny. Bagażnik tylny mamy 25-kg, maksymalnie 25 kg. I tutaj ciekawostką jest to, że można od razu zamontować jakiś bagaż, przykręcić go po prostu, bo w pozostałych rowerach, które testowałem, nie było takiej możliwości, a tutaj mamy już od razu takie otwory nagwintowane. Jest zintegrowana tylna lampka. Rower sprawia wrażenie bardzo solidnego i mam nadzieję, że takim właśnie pozostanie. Nie jest rowerem składanym, dlatego też nie wiem, czy to plus, czy minus, ale nie jest to składak, więc musimy też mieć to na uwadze. Chociaż szczerze, te rowery są tak ciężkie, że jako składak wcale nie musi, no ciężko to załadować do samochodu, to trzeba mieć na uwadze. Słuchajcie, to jest wstyd, co ja chcę w tej chwili zrobić. Wstyd, jakich mało. Ale dużo mam takich pytań i każdy jest ciekawy, ile taki rower jest w stanie zrobić bez pedałowania, czyli jedziemy na samej manetce. Powiem Wam, że tylko będę robił wtedy manetką, jak kogoś będę pedałami, jak kogoś będę mijał, żeby wstydu nie było, jak mnie zobaczy, że ja jadę na rowerze bez pedałowania. Ale sam jestem ciekawy, ile tak naprawdę ten rower jest w stanie zrobić bez pedałowania, czyli jedziemy cały czas na manetce. No to co? Ruszamy.
Gdzie ty jedziesz?
No, na test roweru.
Co? A jaki test roweru?
Będę jechał, rozumiesz, na samej manetce.
Co? Na samej manetce nie wstyd ci, co? No weź przestań. Będą kolarze jechać się będą dupami z ciebie śmiać.
Ty, no nie, jak będą kolarze jechać, to ja zakręcę ze dwa razy. Nie no, słuchaj, cały czas mam takie pytania, słyszysz?
No.
Żeby zrobić Test, ile da się nie jechać na rowerze elektrycznym.
Ale dlaczego tobie każą? Przecież mogą kupić sobie rower i zobaczyć, ile się na manetce jedzie. A nie będzie się wstydził.
Widocznie tacy kolarze właśnie chcą kupić, co to chcą jeździć na rowerze, żeby nie jeździć na rowerze.
No właśnie, i później się mówią, że elektryk to nie rower.
No dobra, słuchajcie, uruchamiamy rower. Trochę wieje dzisiaj, więc to też trzeba będzie wziąć pod uwagę. I tak, pewnie widzicie, trochę migocze, ale tutaj jest 0,0. Ogólnie przejechane ma 1,9 km, bo dopiero w zasadzie był rozpakowany tam jeden mały przejazd, ale jest 0,0. Ruszamy. Trip 0,0. Ruszamy. Musiałem chwilę zakręcić. Sytuacja jest taka, że na manetce nie ma znaczenia, jakie wspomaganie włączyłem i tak i tak leci na full, na manetce. A jeżeli kręcimy, to jest tak. Na trójeczce, pokręcę chwilę, no to ja nie wiem, do 20 wspomagam, maksymalnie do 20, czyli na czwóreczce do 30, a na piąteczce do 40. To tak to wygląda. A że my mieliśmy jechać na manetce, no to ogień. No dobra, słuchajcie, to tak. Jeżdżę w różnym terenie i po piachu, i po ulicy, i pod wiatr, i z wiatrem, i pod górę, i z góry. Bardzo dobrze sobie radzi pod górę, pod most, bez żadnego problemu, nawet nie spadała prędkość. Do momentu, aż nie spadło troszeczkę na baterii. Więc tak, na początek mamy taką sytuację. Prawie 13 km zrobione i spadła jedna kreska baterii, a tak naprawdę prawie dwie, bo druga też już tam się pokazało, że prawie jej nie ma. No a ta wada, o której mówię, to nie wiem, pewnie mam pecha, ale przyszedł rower z krzywą tarczą przednią i spróbuję ją później troszkę podprostować, ale tak tak sobie cyka cały czas, więc to jest takie niefajne, nie? No ale na razie na manetce cały czas, prawie cały czas na manetce. Tam zakręciłem parę razy, żeby wstydu nie było, ale ogólnie na manetce jadę sobie. Lecę dalej.
Dobra. Mamy zrobione 20 km, zostały tak jakby dwie kreski, ale już czuć na manetce, że moc spada. Szkoda, że nie ma woltomierza, bo byśmy wiedzieli wtedy, ile jest napięcia w baterii i wtedy łatwiej byłoby ocenić, czy to już jest faktycznie koniec, czy nie, bo ten wskaźnik baterii to jest taki, powiedzmy. Lecimy dalej. No dobra, słuchajcie, zrobię mu chwilę przerwy, bo silniki aż ciepłe. Póki co mamy sytuację taką, że jadąc, wiecie jak, zrobiłem na razie prawie 25 km i została ostatnia kreseczka, co wam właśnie pokażę. Ostatnia kresunia, kresuniunieńka i 25, nawet 25 już jest, 25 km jest zrobione, więc widzicie, jaka sytuacja. Co tak przy okazji, jak już stoję, to trochę sobie omówimy. Co mogłoby być? No mógłby mieć tą amortyzację z tyłu. Fajnie by było, gdyby miał amortyzację z tyłu. No ale, że tak powiem, jest zasada CCC, cena czyni cuda. Więc przy tej kwocie widocznie już nie udało się włożyć tego amortyzatora, chociaż niektórzy twierdzą, że te amortyzatory, jak są właśnie dane, tak jak chociażby w Engine Pro, to że po jakimś czasie mogą się po prostu powybijać i w ten sposób będziemy mieli do naprawy pewną rzecz. Ale to, że pochudzili tą ramę i te wszystkie tematy, to jest na plus ze względu na wagę. I na przykład to jest rower, jak ja miałbym go ocenić, dla kogo on miałby być, no to tak, dla mężczyzny może nie, chociaż nie mówię, że się nie da jeździć. Mógłby być, dla mężczyzny po prostu mógłby być masywniejszy, chociaż ja jestem, kurde, masywniejszy, dlatego tak zawsze biorę trochę pod kątem siebie. A na przykład moja żona bardzo lubi tymi rowerami jeździć, bo my mamy też tego Fafresa, na którym ona tam sobie troszeczkę jeździ. Ja ją namawiam, żeby jeździła Engine'em Pro ENGWE, bo wtedy mamy dopasowane te rowery do siebie. Nie mogę wam na razie powiedzieć, do jakiego roweru mamy dopasowane, bo to będzie niespodzianka. Mam taki rower, którego jeszcze nie ma na sklepie, a już go mogę testować. A to wszystko dzięki wam, bardzo wam za to dziękuję. No i chodzi o to, że te rowery są takie delikatniejsze. I przez to też mniej masywne, no ale przez to też na przykład, nie wiem, na jakieś takie wyboiste drogi czy coś, no to one po prostu są trochę, że tak powiem, mniej. A tak to naprawdę nie mam się do czego przyczepić. A, wiem, dlaczego mi ta bateria tak szybko spada, bo ja na światłach jadę. Te światła tak zżerają, przecież nie ta jazda. No i, że tak powiem, zawodnik jest wagi średniej albo nawet ciężkiej. Zależy, jak kto chce sobie to nazywać. Więc wiecie, jak jest. 100, w tej chwili mam jakieś 116 kg, więc ma co dźwigać. Ma co dźwigać rowerek. Dobra, jedziemy dalej na tej manetce wstydu. Szok, niedowierzanie.
Przejechane 30 km, 30 400. O, tutaj powinno być widać. Kurde, jak ta kamera dziwnie pokazuje. No ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest. 30 km 400 na wiecie jak. I jeszcze została ta jedna kreska, nawet nie miga, więc jest szansa na... Dobra, zobaczymy, co będzie. Teraz już co 5 km będę sprawdzał, co się dzieje. No to dobra, ruszamy. Z manetki ruszamy. A jak? O, tak jadę. Dla niepoznaki kręcę. Nagrać.
Ale...
Weź mi powiedz, dlaczego jesteś taki niespocony? No weź powiedz, dawaj, dawaj, dawaj. Nie bój się, no.
Nie, ja to dzisiaj nie.
No mów!
Nie, mama niech powie.
Mama.
Nie.
Kurde, nikt nie chce się spytać, a to jest test wstydu, słuchajcie.
Ala, no zapytaj.
Ala, weź, dawaj, no.
Nie, no naprawdę, ja to nie.
O Jezu, no.
Wstydzi się, ale słuchajcie, chodzi o to, że dzisiaj robię ten głupi test. Test związany z tym, że się w ogóle nie pedałuję, tylko jadę na baterii, nie? I jak tylko widzę jakiś tych kolarzy, to trochę pedałuję, żeby wstydu nie było.
Aha.
Ale ładnie, 33 km, prawie 34, bez pedałowania. Cały czas kręcę, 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 cały czas bez pedałowania.
Zarąbiście. A ile jedziesz?
Średnia mi wyszła, zaraz ci powiem. Maksymalna była 44, średnia 33,5. Czyli zapierdzielam, rozumiesz?
No serio?
Tamten nie chciał mi zagrać w filmie, a on jest taki fotogeniczny, on zawsze lubi w filmach brać udział.
Tak, dzisiaj się zestresował.
A dzisiaj jakoś nie. No. Dobra, jeszcze trochę. I bateria w kamerze, i bateria w rowerze też powoli zaczyna padać. Słuchajcie, już czuć, że prędkości nie nabiera jak powinien, a zrobione mam 35,6. Jak dojadę do domu, to jeszcze podsumuję, jak dojadę w ogóle, a jak nie dojadę, to będę musiał dopedałować. A pedałowanie takim fatbike'iem bez wspomagania, no to wam powiem, ciekawie, ciekawie jest. No ale na to się pisze, takie to testy mają być. No to jedziemy. No dobra, słuchajcie, podsumowanie testu, że tak powiem, wstydu. Wygląda tak, 40 km zostało przejechane. 41,9 to jest cała od przejechania, to tak żeby dla potwierdzenia. Maksymalna, o Jezu, to już tego nie zobaczymy, bo się właśnie wyłączył. Ale maksymalna była 42, a średnia prędkość była w granicach 33 na godzinę. Czyli jazda na manetce wyszła w taki sposób, że 40 km dałem radę zrobić i to tak jadąc naprawdę na opór i praktycznie nie było kręcone pedałami, więc tak to wygląda. Więc można założyć, tak już z doświadczenia powiem, bo już szczerze powiem wam, nie chce mi się robić drugiego testu z kręceniem, bo wolę jeździć rowerem, którym jeżdżę na co dzień. To można założyć, że około, kto to kręci? Około 70 km powinniśmy dać radę, no może 60 Przy wspomaganiu i przy kręceniu powinno dać się radę. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak bardzo będziecie kręcili, jak bardzo będziecie się opierniczali. No bo jak się będziecie opierniczali, no to wtedy wiadomo, że zrobimy mniej kilometrów. Taka sytuacja. Wszystkie linki do tego roweru, do ewentualnych kodów rabatowych, które są, a pewnie będą, bo zazwyczaj z firmy ENGWE są jakieś kody rabatowe. Znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Zachęcam do kupowania przez te linki. Oczywiście jak macie jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzach bądź w mailach. Chętnie odpowiem, bo jeszcze go trochę potestuję, więc będę wiedział na pewno trochę więcej o nim, nie? Zapraszam serdecznie, dziękuję bardzo, subskrybuj, pisz komentarze, do zobaczenia, cześć. Uśmiech!